Witam Was w kolejnym już odcinku z gry Astroneer. I bez większego po prostu e, papleniny to sobie wejdziemy w zadania. Co my zrobimy? Naładuj baterię w pełni. No to już to zrobiliśmy. Przez ten czas, co w poprzednim odcinku byłem i wydobywałem tutaj miedziuchę. E, I co ja dostałem? Ja dostałem bajty. No dobrze. To się z tego też cieszę. E, wydobyłem troszeczkę już tego, tej miedziuchy całej, więc już mamy tutaj jakiś mały zapas. Same światło robocze możemy sobie wziąć do plecaka. Samą baterię sobie też możemy zabrać, gdyż akurat urząd- bateria sama jest dość istotnym elementem w tej grze, gdyż zawsze prądu będzie za mało. Co my możemy teraz zrobić? Możemy zrobić komorę badawczą i ją sobie zrobimy, ale zanim zrobimy komorę badawczą, to bym chciał platformę typu B, tylko niestety mamy mało żywicy. Za mało, więc musimy iść, wy, udać się na eksplorację kolejną. I tu widzę właśnie, ta jest kopalnia jakaś, do której będziemy mogli się udać za niedługi czas. Od razu po drodze sobie weźmiemy troszeczkę tego materiału złożonego. Ogólnie bym chciał zrobić yy, wirówkę ziemną, tylko jest nam potrzebne aluminium. Ech, aluminium będzie najprawdopodobniej w, wewnątrz yy, ziemi, w tych kopalniach całych. Szukam tamtego miejsca, gdzie było ten, ta, ta cała żywica i tu już chyba nie ma. Już prawie wszystko zostało wydobyte. Od razu sobie zrobimy przewody. Coraz dalej w las będziemy szli, a nie chcemy się udusić. Jednak te złoże było troszeczkę większe niż mi się wydawało. Ale jednak gdzieś tu jeszcze są poukrywane jakieś resztki. Tutaj proszę bardzo jest. Jeszcze jest. Zaraz się uduszę, gdyż spadłem. Postawimy sobie tutaj chorągiewkę z tlenem. Tu już chyba nic nie ma. Tu też chyba nic nie ma. I tu jeszcze jakiś jest. Tylko dwie sztuki. No nie, nie, nie jest to akurat za wiele. Zobaczymy, co tutaj mamy. Tutaj mamy te roboty. Automaton zero zero jeden, tu jest zero zero dwa, ten zero zero jeden. Więc o to chodzi. To jest związane najprawdopodobniej z wydarzeniami. Spakuj i wyślij rakietę odzyskową przez platformę wniosków E X O. dwadzieścia punktów za odzyskiwanie. Chyba za odzyskanie powinno być napisane, ale nieważne. Każdy pomylić się może. W ogóle tutaj takie troszeczkę oblepione jest całe jakimś kwasem czy czymś. I to wydaje jakiś dźwięk. Nie wiem, czy wy to słyszycie, ale taki troszeczkę radioaktywny. Troszkę to jest niepokojące. Właśnie się uduszę zaraz.
No, będzie na styk. Ale jeszcze pomimo tego, że tlen się skończy, to jeszcze postać ostatnimi wdechami wydychanego powietrza w powietrzu, a raczej tlenów z powietrza, się nie udusi. Oczywiście nasze te, te działo wydobywcze, one pobiera prąd. Jak sami teraz widzicie, po, po, pomimo tego, że mam baterię założoną, więc tam wydłuża działanie, ale jak się skończy bateria, to po pierwsze będzie wolniej te urządzenie chodziło, a po drugie nie będziemy mieć też światła roboczego w naszym tutaj kombinezonie. Od razu zaniosę te minerały już do naszej bazy. Teraz sobie zebrałem tutaj dane. To są takie pomniejsze, one tam dają te dwadzieścia punktów mniej więcej, ale im głębiej jesteście, to te dane będą droższe. Ale tu jest też taki myk, bo taki element ja bym mógł wziąć na, włożyć do komory badawczej, który więcej nam punktów da. I zaraz wam to też pokażę, tylko weźmiemy sobie, zbudujemy właśnie tu laboratorium badawcze. Przewody byśmy mogli też zrobić i pokażę wam taką sztuczką, sztuczkę tu związaną z ziemią. Mianowicie, jeżeli macie ten słoik założony, albo pokażę na razie bez, o, no to ja mogę sobie kopać, wiadomo, w dół wkopuję się, ale jak wezmę Control, nic nie mogę zrobić. Jak wezmę Alt, też nic nie mogę zrobić. Jak sobie weźmiemy już tą ziemię i ją sobie podczas wydobywania ona się nam będzie tutaj ładować, to wtedy już możemy wziąć na przykład Alt, czyli wpakowywanie, wysypywanie tego po prostu materiału, albo jak nacisnę Control, to jest poziomowanie, czyli robimy taką po prostu, taki po prostu most, czy wyrównywujemy teren, żeby był ładnie, gładki, żeby na przykład nam samochód się nie, nie klinował, ale do samego samochodu też później przejdziemy. Mamy problem, bo jest mało prądu. Teraz wziąłem baterię, ale przydałoby się nam e, jakieś zasilanie, mianowicie wiatrak. Drogi widzu, jeżeli filmik Ci się podoba, zostaw po sobie lajka, subskrypcję. Będę bardzo wdzięczny. Dzięki. Mamy mały panel słoneczny. To sobie już go odblokujemy, bo jest trzysta wart, ale też mamy wiatrowy za trzysta. I teraz jest sytuacja taka. Słońce, no niby tu jest przez dłuższy czas na tej planecie, więc to sobie weźmiemy w pierwszej kolejności, bo też mamy dużo miedzi. Więc to nam będzie tutaj progresować. Bo niestety, jak każdy z nas wie, słońce jest tylko kiedy słońce świeci, a wiatr, jak widzicie te białe pasy, to praktycznie jest co chwilę. Może być w nocy, może być w dzień, ale jest randomowe, nie jest takie oczywiste. Może jednego dnia nie być, może drugiego dnia być aż za dużo.
Dobra, mamy już naszą tutaj platformę kolejną. Postawimy sobie ją tutaj w tą stronę. Podłączymy, postawimy laboratorium. Jakiś quest zro- zrobiony w imię nauki. I teraz tak, tam mniej więcej dostawaliśmy punkty takie dwadzieścia trzydzieści za badania. Jak teraz sobie teraz włączymy, to powinniśmy dostać więcej i dostajemy aż sześćdziesiąt bajtów. I na chwilę obecną to i tak jest mało. Więc mi się wydaje, że nie jest to warte zachodu, żeby to przynosić i tak dalej. Gdyż na przykład weźmiemy sobie taką próbkę, gdzie ona była? Tą właśnie. I ona będzie, będzie miała o wiele więcej bajtów. Oczywiście te bajty, które nam się teraz tutaj zmniejszają, one od razu nam wskakują na punkto, na, na, na konto wyjściowe. Więc to nie jest tak, że musimy poczekać, nie wiem, tą minutę przykładowo, żeby to już się odblokowało, tylko to jest aktualizowane na bieżąco. I teraz właśnie widzę, że się troszeczkę już punktów zdobyliśmy tutaj na małą turbinę, ale nie mamy ceramiki. A ceramika jest z gliny. Tylko tutaj widzę, że nie mamy gliny w tym rejonie. Jeszcze pójdziemy sobie w tą. Tu jest jeszcze taki myk, że jeżeli byście naprawdę nie mieli już gdzie zyskać tych, tych po prostu przedmiotów do badania, możecie wziąć na przykład każdy inny minerał. Nie wiem, czy akurat przewody będą działały. Nie będą działały. Ziemia pewnie też nie będzie działać, ale na przykład jeżeli weźmiecie taki surowy już materiał, czyli na przykład złożony i go postawicie, macie już na przykład, a nie chcę, pewnie stracę to. O, nie straciliśmy, ale widzicie, możemy dostać tam już czterdzieści dziewięć, więc tak naprawdę różnica dwudziestu bajtów to jest nic. Albo możecie na przykład wziąć miedź, która już została przetworzona i już nam daje dwieście siedemdziesiąt pięć punktów. No to już jest dość istotna sprawa. Ale jak wezmę na przykład tę właśnie dużą tą kulkę informacji, no to już jest czterysta pięćdziesiąt, no to z czym do ludzi. Więc różnica jest diametralna. Aha, tylko zanim jeszcze pójdziemy, no to ja bym chciał tu zrobić panel słoneczny. Możemy je zrobić w plecaku, albo możemy zrobić przez mało, na małej drukarce. Od razu sobie postawimy, nie wiem, w tym miejscu. Niech tu się bateria ładuje. Znaczy bateria. Bateria to jest, sobie wezmę tu dla pewności, bo i tak będzie tu już na bieżąco się ładować, a chyba wstał dzień. Więc nie powinno być tu większego problemu z tym. I właśnie pójdziemy sobie w tą stronę, bo w tą stronę jeszcze tu się nie udawałem.
Żywica jest. To jest spoko. Od razu widzę kolejny materiał. Straszne są kaniony. Oj, tam nawet coś głębiej jest, coś tu się zapadło. Od razu sobie bajty tu pozbierajmy. O, nawet misję mamy z tym związaną, więc też jest spoko. I tu widzę gruzy. Znaczy nie te gruzy, tylko tamte. O, i tu właśnie wam pokażę tą, yy, tą właśnie metodę budowania mostu. Myk, myk, myk. I mamy, o, co ciekawe, mamy turbinę wiatrową. Yy, od razu przyspieszmy kroku, żeby się nie udusić. Od razu sobie weźmiemy tutaj nasz yy, materiał do badań. Więc od razu sobie postawmy tutaj i ciebie postawimy tu obok. Więc niestety chyba jednostki do badań się nie, nie, nie pobierają same. Ale no dobrze, ustawimy sobie baterię tu, niech tu nam system już zaczął działać sprawniej. Jeszcze pójdziemy po tamtą żywicę. Ogólnie tu jak właśnie przyszedłem po, po tą żywicę, to zauważyłem tu jedną rzecz, tam widzę taki łazik. Zobaczymy, co ciekawego ma na swoich slotach. Bo czasami tam są dość ciekawe rzeczy. To oczywiście jakiś stworek jest, znaczy stworek, to nie są takie stworki, stworki w sensie, ale one no, atakują, jakby nie patrzeć. I co my tutaj mamy? Tu mamy filtr tlenowy. A filtr tlenowy daje nam to, o, że nam właśnie pasek od tlenu się ładuje, pobierając po prostu te sokety. Jest ich cztery, więc chyba cztery zbiorniki można sobie naładować tlenu, więc można się tak naprawdę udać na wyprawę bez stawiania tych złącz tlenowo-energetycznych. I by właśnie nam się przydała, właśnie średni magazyn by się przydał, ale właśnie. A propos misji jeszcze, widzę, że w imię nauki dwa nadajniki dostaliśmy. Nadajniki to są takie banery, w sensie, jak zobaczycie sobie tutaj i dalej odejdę, to one się po prostu... O kurde! Tu nie widziałem tej kopalni. No, chyba nic nie ma za bardzo. Tu ogólnie, jeżeli chodzi o te znaczniki, to im dalej odejdziecie, to one będą po prostu na mapie w oddali się pokazywać. Chyba że włączycie R, dobrze mówię tak, R i wybierzecie sobie kompas, no to pojawi wam się taka mapka, jakie są rzeczy tu w okolicy. Więc tu pierwsze co, no to mamy, tu chyba oznaczone są te boksy, ten ładunek ten związany z tym wydarzeniem. Tu ten fioletowy, no to mamy oznaczony ten pylon. No i chałupka z, ze znacznikiem do, do tamtych nadajników, których jeszcze nie postawiliśmy.
Ale ich na razie nie będziemy używać, gdyż nie będziemy się po prostu udawać w jakieś dalsze, dalszą wyprawę. Ja bym zakończył tu kolejny odcinek. A w następnym udamy się do kopalni. Więc na razie.